Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki i tak jak cała Europa i pół świata, reszta stoi, Ameryka. Co prawda e, dopiero kilka dni, bo dziś jest dwudziestego chyba czwartego e, marca, a jest wtorek, a od piątku zalecili zamknąć biznesy. Co prawda ludzie mogą chodzić, nie ma jakichś tam ograniczeń, że, że nie można chodzić, ale są zalecenia, żeby zostać. Jeżeli chodzi o biznesy, no to e, są duże kary, żeby nie otwierać, żeby nie łamać tego prawa. Dlatego ja jestem na warsztacie, bo mam na swojej e, property, na swojej działce mam warsztat i po prostu no wolno mi chodzić po moim property. Natomiast nie mogą przyjść pracownicy, dlatego że jak wszędzie na świecie, zwłaszcza w kryzysowych sytuacjach, wszędzie znajdą się usłużni, którzy doniosą odpowiednim władzom, że robicie coś nie tak. Także <clears throat> nie podkładam się i yy, w zasadzie to niewiele to zmienia moją sytuację, bo nie mam gdzie wywieźć tych mebli na razie, nie mam jak się ruszyć, więc jedyne co w tej sytuacji mogę zrobić, to jak frezy już mi przyszły, które Wam pokazywałem chyba w poprzednim odcinku, to postaram się zrobić e, tak zwany mock-up, czy sample, czy próbkę, wzór drzwiczek, o tak powiem. Mam tu przecięto deskę, przeciąłem sobie e, długo, bo już tu stoją deski, e, szafki, więc nie mogę po prostu, no nie mam jak się ruszyć i to jest ból w dupie, że tak powiem, ale jest jak jest i no muszę sprawdzić te frezy, chociaż z tej firmy jestem przekonany, że będą one dobre, ale, ale pokażę Wam, jak ja to robię. Więc tak, zazwyczaj przepuszcza się wzór na ramiaku, tak jak sieczkę, potem tnie się na długość i frezuje się końce, żeby to złożyć. Jaki jest z tym problem? Problem jest taki, że zawsze cokolwiek, jakikolwiek nie byłby frez, to to wszystko na końcu się powyrywa i trzeba wkładać odpowiednie takie e, nafrezowane deski, żeby, żeby temu zapobiec i to wychodzi praktycznie prawie, prawie, że dobrze, ale nie bardzo dobrze. Jest inna metoda, żeby pociąć e, ramiaki górny i dolny Tutaj to się nazywa rails, a te boczne to są stiles, czyli jak to mówią spolszczenie, raile pociąć trzeba na odpowiednią długość od razu, jak to ma być. Jeżeli frez coś zbiera, bo czasami frez zbiera na, na, na wpust, coś tam zbiera, milimetr czy dwa, to trzeba to uwzględnić. I najpierw frezujemy końce, to nam tu wyrywa, a potem przepuszczamy to wzdłuż i jest to pięknie. Także postaram się właśnie zrobić to tą metodą, że najpierw nafrezuję brzegi, a potem wzdłuż. To jest tylko sample. Nigdy praktycznie na produkcji tak się nie robi i jednostkowe rzeczy to tak robiłem, zwłaszcza z materiałów takich jak, które bardzo, bardzo szczypią. Jak na przykład zebra wood, czy u Was zebrano jest, to zrobić drzwiczki z tego materiału to niemiłosierdzie, niemiłosiernie szczypie się. Dlatego tą metodą było najlepiej. Z innym materiałem takim, które e, tak zwany solid wood, czyli lite drewno, e, wingi. To u Was się nazywa chyba węgi. Tak samo się pisze, tylko inaczej się mówi. No nieważne, ale to jest materiał, który jest twardy, ale bardzo luźny, ma bardzo długie e, wióry, szczypie się niemiłosiernie, dlatego właśnie jeżeli kilka razy w życiu musiałem z tego zrobić drzwiczki, to właśnie robiłem w ten sposób. Eee... No co, przestawię kamerę i jedziemy. Pokażę Wam, jak ustawić prowadnicę względem frezu, bo to jest ból to ustawić i zajęło mi to wiele czasu, żeby załapać, o co chodzi. Więc potrzebny jest jakiś przymiar z prosto, z prosto krawędzią tu. Wkładam tu, pod, podkładam e, półcalowy, półcalowy M D F, jako żeby podniósł mi to na tyle wysoko, żeby ten przymiar dotykał tu do freza albo do ogranicznika, jaki jest. Ustawiamy na środku. Jeżeli trzeba to przycisnąć czymś, to ja biorę kawałek deseczki po prostu i na sztywno dosuwam, przyciskam, zamykam oba i teraz tak, cofam to tu i patrzę, powinno być idealnie równo. Sprawdzam i jadę do przodu i patrzę tu, czy to jest, nie wiem, czy to będzie widać.
Czy tu to po prostu mi dolega. Jeżeli tak to jest ustawione, powi- wtedy powinien być tu kąt prosty po nacięciu. No i oczywiście trzeba to zacisnąć, żeby to się nie przesuwało. Sprawdzić jeszcze raz. No i jak jest dobrze, no to bierzemy materiał i będziemy, będziemy frezować. No dobra, założyłem frezy, nie ma co tu kombinować, sprawdzić, czy nie zawadza, czy sztywne są. Najważniejsze sprawdzić, czy we właściwą stronę się kręcą, jak ktoś ma frezarkę, która ma zmienne obroty, bo można zrobić sobie krzywdę i zniszczyć drogę narzędzia. Druga sprawa, sprawdzić, ja tu właśnie e, przekręciłem dociski, żeby były na środku, na środku ramiaka. E, ten wózek oryginalnie był bez tego, e, że to leżało na blacie, ale było przy, e, czasami ciężko po prostu, że to się mi przesuwało, więc ja wolę, jeżeli to wszystko jeździ e, na blacie. To jest teflonowa, teflonowa trzy czwartowa, czyli dziewiętnaście milimetrów taka deska z teflonu, który ma bardzo dobry poślizg i e, od wielu lat tego używam i to się sprawdza. Także stoi kamera na blacie, postaram się to jakoś, kurde, nagrać wam. E, ważna sprawa, żeby tu był kąt prosty, sprawdzić to, bo jak będzie tak, no to tak samo wam się wytnie, więc e, posprawdzać kąty, docisnąć, zakleszczyć, rock and roll. Tu widać właśnie to, co mówiłem, że się wyrywa. W takim ujęciu bliższym pokażę, postaram się wam to pokazać, chociaż nie obiecuję, jak to wyjdzie.
Zmieniamy stronę, zaciskamy. Przez tą kamerę to jest ciężko mi to zrobić, no ale chcę, żebyście widzieli, jak to ładnie się frezuje. Jak będziecie oczywiście zakładać frezy, to zwrócić uwagę, czy kolejność jest odpowiednia, bo tak jak ja mam tu trzy, że wszystkie płaszczyzny będą zebrane, także nie potrzeba, żeby ta deska była strugana tu, bo po prostu to wszystko splanuje. Ale przy czopowaniu, tak jak tu ja próbowałem i widać, że odwróciłem i jest po prostu błąd, także to jest no błąd po prostu. Na, dobrze, że to na próbie, nie? I teraz e, jest, frezy muszą chodzić w tą stronę i przeciwbieżnie zrobię próbę, ale żeby puszczać, żeby nie było wyrwane, będę puszczał współbieżnie i jest o tym odcinek, w którym mówię o frezowaniu od tyłu i dlaczego, tłumaczę, ale nigdy tego nie próbować bez pociągu, czy tam posuwu. Dobra, spróbujemy. Widać, że nam tutaj tyle zbiera, że nam zbiera około półtora milimetra, także to jest dobrze. No i tu zostaje taka blaszka, która świadczy o tym, że jest dobrze to ustawione. Także przestawię wózek teraz i puszczę z tej strony. Cały problem przy tej metodzie jest to, że często te elementy są krótkie i jak już jest to nafrezowane, to potem to może nam nie wychodzić. Także lepiej to jest robić ręcznie. Ja spróbuję to na wyciągu naznaczyć, która strona ma być do góry, żeby tego nie odwrócić, bo element jest zepsuty. Dobra, jedziemy. Pociąg. Bez wyciągu, żeby było mniej hałasu.
Chyba mi się włączyły za wysokie, za wysoki, za szybki posuw, ale pięknie powinno to widać, że pięknie to się nacięło, że teraz nie ma żadnych wyrwań i to jest zasadnicza zaleta, ale to jest jedyna zaleta, reszta to jest ból, <clears throat> żeby to tak w ten sposób robić. Z ręki Wam pokazać, jak to wyszło na odpadzie. W miarę złożyć równo. Coś oczywiście niedociśnięte, bo to jest z ręki wszystko, ale widać, że tu nie jest nic powyrywane, że to jest w tej chwili nierówno, bo, no bo jest, złożyłem to tak, ale chodzi o to, że, że to wszystko pasuje. No jak to się dociśnie, dociśnie, to po prostu będzie perfekcyjnie. Pokazywałem Wam, jak robię. Tu właśnie są ekstra i odpady, jak to złożyć, żeby to było idealnie równo. I tak jak mówiłem, e, zrobiłem już tu właśnie e, mock-up e, dla klienta i najpierw nafrezowaliśmy końce, a potem całą dechę z długości. Na produkcji nigdy tak się nie robi. To jest bardzo dobra metoda dla hobbysty, bo tu nie wyrywa i jest to pięknie, ale trudno jest to zastosować, jeżeli ma się trzysta czy pięćset elementów i niektóre są bardzo krótkie, to po prostu robi się z metra deski, najpierw się frezuje boczny profil, a potem się frezuje tył i przód, znaczy końce. Jeżeli nie uda się coś się z ten, to się tnie następny kawałek i znowu się zafrezuje. Jest to dużo łatwiej wymienić niż wymienić taki kawałek, gdzie są nafrezowane brzegi i jak tu nie wyjdzie, to jest ból, całe przestawianie robić od nowa. Ale mówię, jest taka alternatywa, zwłaszcza dla e, materiałów, które bardzo, bardzo szczypią. E, tak normalnie to jest taka sztuczka, że ten profil, który tniemy tu, Tniemy deskę wzdłuż. Potem to odcina się mniej więcej na cala i używa się tego na wózku do frezowania końcówek. Wkłada się to po prostu jedno z drugim, tak? O. W tej chwili jest to trochę za ścisło, trzeba to podszlifować, ale w ten sposób się wkłada i wtedy nam tego brzega tu nie wyrwie. To się po prostu końcówki na wózku tnie. No jest to upierdliwe, no ale nie ma innej metody, żeby nie powyrywało. Jest to prawie idealnie, ale mówię, tak jak teraz jest idealnie, ale to jest jedyna zaleta, że nie wyrywa, a jest wiele innych wad. Jak ktoś będzie robił, to będzie sam do tego dojdzie. Eee, co jeszcze? U nas najprawdopodobniej za dwa tygodnie skończy się te wszystkie e, ograniczenia, dlatego że wszystkie perspe- e, jak to się mówi? Wszystkie prediction, e, prognozy mówią, że i tak osiemdziesiąt procent ludzi zachoruje, także prezydent powiedział, ja zamieszczę e, cytat jego, bo to jest wolne tłumaczenie, że nie można dopuścić do tego, żeby leczenie e, choroby e, kosztowało naród i gospodarkę więcej niż sama choroba. E, to jest nie, nie, nie użyte słowo choroba, tylko cure, ale to w takie wolne tłumaczenie to najbardziej chyba w ten sposób to pasuje. Także, także nie dajmy się zwariować. Wiadomo, że strach ludzi zabija, chociażby na filmie Nic Śmiesznego. Jak ktoś ogląda do końca, to wie, że te kobiety go tam e, nie chciały mu głowy uciąć, tylko zwykłym e, gumowcem udawały, że mu ucinają, a on umarł, bo po prostu strach go zabił. Także niech moc będzie z wami, niech zdrowie będzie z wami, niech dobry humor będzie z wami, bo to jedyna, e, jedyne lekarstwo na depresję, na strach, to dobry humor. Trzymajcie się.